Dobra, jesteśmy. Jest już wieczór. Słabo poszło ogólnie z tymi śrubami. Zostałem temat na jutro. A tutaj po skończonej robocie, jeżeli chodzi o ręczny, tutaj mamy okienko takie rewizyjne. Yy, o, widać tam w środku taki, mm, no to, to, to co czyściłem w sumie. O, jest elegancko. Yy, widać śrubę i o, no, taki cylinderek jakby. Tu mamy taką zębatkę i tutaj nawet jest strzałka, że regulacja do góry. Podpędziłem z jednej. Tu powinny być zaślepki według <clears throat> według yy, tego, jak to się mówi, według instrukcji. Zaślepek nie mam. Z drugiej strony jest ta sama historia. Ciężko tu pod spodem. O, właśnie widać i strzałkę widać i ten, ten nazwijmy to cylinderek rozwierający. On, kręcimy i szczęki się rozwierają i hamulec teoretycznie <clears throat> powinien lepiej, że tak powiem, brać. No, podkręciłem do góry i teraz, teraz będzie test drive. Na ręcznym już tam próbowałem hamować ostatnio, to mi tak średnio najeżdża. Się podobało, więc podregulowałem. Jeszcze ręczny wyreguluję ewentualnie jutro w środku. Zdejmę konsolę. Już tor przecież robiłem. Także temat jest ograny. Tam widać brak tej śruby. Tu śruba jest, tam nie ma. Także spod samochodu widać dokładnie to wszystko. No i tyle, no. Nieszczęsne śruby. Tu dałem już nową z zestawu, że tak powiem, który kupiłem. A to trzeba będzie obspawać. No i starać się odkręcić, żeby tu niczego nie namajstrować, a to ewentualnie mm, też trzeba będzie jakoś potraktować. No zobaczymy, nie ma co tam się stresować. Nakrętki są, byleby zeszło z oryginalnej śruby, bo nie wiem, czy taką mam w zestawie, a już później kombinować i psuć coś to bez sensu. Także jest ok, dobra, ja na dzisiaj kończę. Dzisiaj dzień mizerniutki, no niestety. Także komary już pieprzają. Ciepło jest. O, kolegę trzeba usunąć, bo kurde rozwalcuję go i będzie dżem. O, chyba się coś napił, bo ledwie, ledwie.
No, uciekaj. Dobra. Zakładamy, że kurczę. On też lubi Subaru. Cacy. O. Dobra. To tyle. Wychodzę z czołgu. Zakończam dzień. I zobaczymy, jak ten ręczny się zachowuje. Yy, miałem dzisiaj robić te klocki, ale kurde, dokupiłem, bo nie, ponieważ nie mogę znaleźć moich A T maści, że tak powiem, do hamulców. Tam są te antypiskowe i te na, do prowadnic. O, to musiałem zamówić komplet nowy. Ja nie wiem, tubę chyba zużyłem, a e, Plastitube e, gdzieś tam mam, ale to już końcówka była, więc Plastitube dokupiłem, a Brem, Brem coś tam, e, no to w tej w tubie sto osiemdziesiąt gram niebieski taki to już płynie skądś tam, że tak powiem. No, nakrętki będą jutro, szpilki też, o której to nie wiem, ale to na razie to będzie temat dalej dyfra poruszany i to hardkorowo poruszany, ale tu muszę jakoś ze spawarką wejść. No i to wszystko tak zrobić, żeby to wyszło pięknie. No i, ty, no i tyle na dziś. To na razie. Aha, jeszcze jedna kwestia. Jak będę dyfer ściągał, że mam mało miejsca, to będę musiał chyba te półośki rozpiąć, kurczę, i je wyciągnąć, bo no, bo ja nie wiem, jak ja to wyciągnę, tak szczerze mówiąc. Eee, nie ma jak podnieść za bardzo, bo to jest krzywo i mi samochód cały leci, kurde, a nie chcę, żeby na łeb mi spadło, bo kurde koniec będzie renowacji samochodu. A mnie też, mi też renowacji nikt już nie zrobi. Dobra, to tyle. Wychodzę. No, dobra. Okej. No dobra, kończymy na dziś.